Dzień dobry kochani, w piątek dwudziestego drugiego stycznia. Dziś kartą dnia jest osiem monet. Karta ta wskazuje, że dzisiaj przed nami będzie bardzo pracochłonny projekt. Nie musi być to tylko projekt w firmie lub w naszym biznesie, ale to może być też projekt życiowy. Gdzieś będziemy musieli nad czymś bardzo silnie popracować, żeby polepszyć swoje życie, swoje sukcesy. Będzie to projekt bardzo pracochłonny, który będzie od nas wymagał bardzo dużo wysiłku, dużo poświęcenia i dużo energii. Karta również symbolizuje, pokazuje nam, że przed nami jakaś nauka, szkolenia, e, dużo nauki, po to, żeby w końcu osiągnąć ten swój sukces życiowy. E, karta także pokazuje nam tutaj, że jakieś będą otwarte testamenty, wypłaty za odszkodowania, spadki, odziedziczenia, jakiś przypływ niespodziewanej gotówki. Dziś, kochani, musimy się wziąć za coś nowego. Musimy podjąć jakąś nową naukę w jakiejś dziedzinie nowej. Musimy się rozwijać, nie możemy ciągle stać w miejscu. Musimy w końcu spróbować zrobić coś innego, zrobić coś nowego, żeby ta monotonność naszego życia y, po prostu poszła sobie w nocha i żebyśmy się cały czas rozwijali, żebyśmy nie stali w miejscu. Yy, więc tutaj karta jakby nam radzi właśnie doszkalać się, nie wiem, czytać jakieś książki o dziedzinach, które nas kiedyś interesowała, a nigdy nie odważyliśmy się jakby yy, ukierunkować w, te, w, te, w tą stronę. Więc czytajmy, yy, edukujmy się, bo to nigdy na to nie jest za późno. Dziś, kochani, także zostaną niektóre ukończone sprawy z potężnym sukcesem. I tak jak mówię, tutaj nie jest wszystko nawiązywane do pracy, bo ten sukces też może być nasz życiowy. Nasz sukces może być też partnerski. Z partnerem udało nam się coś fajnego zrobić. Dzisiaj poczujemy to, ten, to, ten sukces za nasz wysiłek, za naszą ciężką pracę. Dziś dostaniemy tą nagrodę. Ja mówię, to wszystko może być w pracy, może to się kojarzyć z finansami, ale także chodzi, że też pracujemy w życiu, nad swoim życiem. I dziś dostaniemy nagrodę za to, co zbudowaliśmy, co zrobiliśmy. Kochani, jeżeli chodzi o miłość, to dzisiaj karta pokazuje nam, że przyszedł czas, abyśmy w końcu popracowali nad swoim związkiem, żeby praca nie była ważniejsza od naszego partnera, od naszego życia, żebyśmy troszeczkę przystopowali, żebyśmy popatrzyli też, że nie tylko pieniądze się liczą w naszym życiu, że też są ludzie, którzy nas bardzo kochają i którzy czekają na nas, na nasze przytulenie, na dobre słowo, na, na, na miłość.
Okazywanie tej miłości. Więc dzisiaj, kochani, popracujmy troszeczkę nad swoimi związkami, żeby one się gdzieś tam po drodze nie rozwaliły, żeby nie było łez i nieszczęścia. Jeszcze jest czas na dużą poprawę i, i, i zróbmy to. Kochani, jeżeli chodzi o finanse, będą nowe mm, projekty, będziemy dostawać nowe e, propozycje biznesowe, e, będziemy się kwalif- będziemy i właśnie ze względu właśnie na to, że y, będą te propozycje finans, te, te propozycje nowe biznesowe, to tutaj właśnie też będziemy musieli się szkolić pod tym kątem. Więc też przejdziemy przez jakieś szkolenie, jakieś pranie mózgów, że, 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 żeby można było podjąć tą współpracę z tymi ludźmi, którzy zaoferują nam fajny właśnie jakiś biznes. Jeżeli chodzi o zdrowie, no dzisiaj powinniśmy się czuć dobrze, powinniśmy czuć pełną witalność, powinniśmy czuć energię do działania i do funkcjonowania. I chyba to wszystko. Wydaje mi, wydaje mi się, że chyba wszystko powiedziałam, co mogłam powiedzieć, więc tak jak mówię, nie zrażajmy się wczorajszą kartą, która była niezbyt ciekawa. Dzisiaj będzie lepiej. Dzisiaj będziemy czuć pełen, peł-, pełnię energii i zobaczymy, że nasza praca nie poszła na marne. I nie zapominajmy o tych naszych związkach, o tych naszych partnerach, którzy naprawdę e, kochają nas, szanują, cenią i nie, nie przekładajmy tej miłości na pieniądze, na sukcesy zawodowe, bo dzisiaj sukces jest, jutro go nie ma, a jak się straci swojego kochanego partnera i nie wróci, to wtedy tylko pozostaną kochane, kochani tylko łzy. Ale to na pewno wiecie z doświadczenia, co niektórzy. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie źle. Życzę Wam, kochani, pięknego, cudownego dnia, pełnego sukcesów, wszelkich sukcesów i w miłości, i w życiu, i w finansowym, i w biznesowym, żebyście dzisiaj ten dzień przeżyli pięknie, cudownie, pełnej energii i pełnych samych pięknych chwil. Do widzenia.